Witamy w drugim odcinku Gminnego Flashu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Podczas aktualnego wydania omówimy następujące zagadnienia: dofinansowania, projekty, bezpieczeństwo, edukacja, zdrowie, kultura, sport, ważne informacje dla mieszkańców oraz zapowiedzi wydarzeń kulturalnych w naszej gminie. Gmina Dobrcz otrzymała dofinansowanie ministra cyfryzacji na realizację projektu pod nazwą Cyfrowy Klub Seniora. Ministerstwo Cyfryzacji przyznało gminie Dobrcz dofinansowanie na nowy sprzęt komputerowy w kwocie czternastu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu pięciu złotych. W ramach projektu zakupiono pięć laptopów. Celem projektu jest doposażenie stanowisk służących podniesieniu kompetencji cyfrowych seniorów z gminy Dobrcz. Dzięki projektowi pod nazwą Cyfrowy Klub Seniora osoby starsze, które uczęszczają do klubu seniora w Magdalence, dowiedzą się, jak bezpiecznie korzystać z internetu, załatwić sprawy urzędowe czy zrobić zakupy online. W szkołach podstawowych w Borównie, Dobrczu, Kotomierzu, Kozielcu i Wudzynie zajęcia dodatkowe tak zwane S K S będą realizowane z dofinansowaniem ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki program S K S. Gmina Dobrcz podpisała porozumienie z Kujawsko-Pomorskim Stowarzyszeniem Związków Sportowych na realizację zajęć z siedmioma grupami. To kolejny rok współpracy w ramach tego programu. W styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ruszyły konkursy na dofinansowania z różnych źródeł zewnętrznych. Gmina Dobrcz po-, wystąpiła między innymi o środki na przebudowę drogi w Kozielcu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego oraz o wsparcie w projekcie Lokalny Animator Sportu, którego operatorem jest Instytut Sportu Państwowy Instytut Badawczy. Już wiadomo, że zostaliśmy zakwalifikowani do podpisania umowy w ramach tego drugiego projektu, dzięki któremu już od marca na Orliku w Dobrczu w godzinach popołudniowych ponownie pojawi się sportowy opiekun tego obiektu. Co do pierwszego konkursu, obecnie czekamy na informację z Urzędu Marszałkowskiego. Smacznie, zdrowo i kolorowo. Tak właśnie wyglądały styczniowe zajęcia kulinarne uczestników projektu Aktywne Włączenie Społeczne w gminie Dobrcz, którzy przygotowywali niedrogie, a pomysłowe potrawy na spotkania karnawałowe.
Na warsztatowym stole znalazły się różnego rodzaju bankietowe kanapki z dodatkami, jak na przykład masło śliwkowe czy pasta z wędzonego boczku, faszerowane roladki czy niebanalne twarożki z warzywami. Po raz kolejny podczas zajęć podkreślono, że w kuchni można wykorzystać wszystko, także skórki pomidora, które w formie róży pełniły funkcję pięknych dekoracji przygotowanych potraw. Informujemy, iż obecnie trwa nabór uzupełniający do projektu. Zgłoszenia przyjmuje Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrczu. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrczu informuje o możliwości uzyskania bransoletki życia w ramach projektu Kujawsko-Pomorska Teleopieka. To oferta dla osób niesamodzielnych, niepełnosprawnych, seniorów oraz ich rodzin i opiekunów. W ramach projektu beneficjenci otrzymują mobilne urządzenia monitorujące funkcje życiowe do szybkiego przywołania pomocy, tak zwane bransoletki życia. W przypadku zainteresowania ofertą dodatkowych informacji udzielą pracownicy G O P S Dobrcz pod numerem telefonu pięćdziesiąt dwa trzysta sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwadzieścia osiem. Pod koniec stycznia odbył się drugi międzyszkolny przegląd wokalny Kolędy i Pastorałki, którego gospodarzem był Zespół Szkół w Borównie. Wydarzenie zaangażowało wielu reprezentantów gminnych szkół i można śmiało je nazwać świątecznym koncertem młodego pokolenia. Przyjęte dzieci prezentowały repertuar pieśni, które są związane z okresem Bożego Narodzenia. Realizacja przeglądu była możliwa dzięki dofinansowaniu z Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii. W styczniu przy Urzędzie Gminy w Dobrczu ponownie umożliwiono badania mammograficzne w podstawionym mammobusie. W badaniu wzięło udział dziewiętnaście pań. W bieżącym miesiącu na badania mammograficzne wyznaczono aż trzy terminy: dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego oraz dwudziestego siódmego lutego. Ponadto badania te odbędą się także w marcu oraz w maju. Zachęcamy do udziału. Nowy rok w Gminnym Ośrodku Kultury w Dobrczu rozpoczął się wyjątkowym koncertem muzyki klasycznej. Na scenie przy akompaniamencie kwartetu smyczkowego wybrzmiały najpiękniejsze utwory muzyki operetkowej, musicalowej oraz filmowej. Wspaniałe wykonanie instrumentalne utworów w połączeniu z pięknymi głosami solistów okraszone zostało subtelnym dowcipem konferansjera, jak i artystów.
W ramach WOŚP z inicjatywy sekcji tenisa stołowego klubu G L K S Dobrcz w dniu dwudziestego czwartego stycznia odbył się turniej, w którym uczestniczyło dwunastu zawodników podzielonych na trzy grupy. Zebrane pieniądze od uczestników tego wydarzenia zostały przekazane na konto Fundacji WOŚP. W ostatnią styczniową niedzielę razem z naszym gminnym sztabem graliśmy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku na terenie naszej gminy kwestowało aż trzydziestu ośmiu wolontariuszy, a w centrum tego wydarzenia, jakim była hala sportowa Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Dobrczu, zebrało się wielu naszych mieszkańców o wielkich sercach. Tegoroczny finał był wyjątkowy ze względu na oprawę artystyczną. Wystąpiła orkiestra Dentap działająca przy G O K w Dobrczu, zespół Super Duo, Chris Forbot i Łukasz Sylwestrzak
Bo jak nie my, to kto? Zaśpiewajcie z nami. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto?
oraz solista Błażej Skrabuła.
I can't wait to rev you up faster than you can say Ferrari. Didn't up to Bravo, watch you unravel. Now it's a party.
Bardzo widowiskowe pokazy dały grupy taneczne Milhausen Dance Center oraz grupa taneczna Wolfgang z Bydgoszczy. Dużym zainteresowaniem cieszyła się strefa animacji dla dzieci przygotowana przez grupę Animujemy, gdzie modelowano balony, prowadzono zajęcia plastyczne, warsztaty, gry i zabawy. Chętnie częstowano się pyszną kawą, wypiekami przygotowanymi przez Gminną Radę Kobiet oraz wspaniałą grochówką, którą przygotowały panie kucharki z zespołu szkolno-przedszkolnego w Dobrczu. Duże kolejki tworzyły się również przy sklepiku, stanowisku łuczników oraz strzelectwa sportowego. Optyk Rymer z Dobrcza przygotował stoisko, przy którym można było wykonać przesiewowe badanie wzroku. Nie brakowało też chętnych do licytacji przedmiotów przekazanych przez WOŚP oraz darczyńców z naszej gminy. Finał zakończył się widowiskowym pokazem ognia Golden Night grupy Teatr Ognia Infernal. Wspólnie gminie Dobrcz udało się zebrać kwotę czterdzieści pięć tysięcy pięćset dwadzieścia dwa złote dwadzieścia sześć groszy. Dziękujemy Państwu za włączenie się w tą piękną akcję. Dziękujemy Gminnemu Sztabowi WOŚP za przygotowanie tak dopracowanego wydarzenia, które uświetniło zbiórkę środków, dzięki którym zostanie zakupiony sprzęt do wczesnego wykrywania choroby, jaką jest sepsa.
Końcówka stycznia przyniosła wiele aktywności zarówno w Gminnym Ośrodku Kultury, jak i w Gminnej Bibliotece Publicznej w Dobrczu. Obie placówki przygotowały różnorodny program dla dzieci podczas tegorocznych ferii zimowych. Tak wyglądały pierwsze atrakcje przygotowane przez Gminną Bibliotekę Publiczną. A tak bawiły się dzieci podczas pierwszych warsztatów w Gminnym Ośrodku Kultury w Dobrczu. Szczypiorniści z klas cztery i sześć Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Dobrczu po rozegraniu rewelacyjnych meczy zdobyli wysokie miejsca w ogólnej klasyfikacji Mistrzostw Powiatu Bydgoskiego. Dziewczęta zajęły drugie miejsce, chłopcy natomiast zdobyli trzecie miejsce. W rozgrywkach starszych uczniów zarówno drużyna dziewcząt, jak i chłopców Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Dobrczu nie miały sobie równych i zdobyły tytuł Mistrzów Powiatu Bydgoskiego w piłce ręcznej. Gratulujemy! W dniach siedemnastego osiemnastego stycznia bieżącego roku w Zespole Szkół w Borównie odbył się gminny turniej piłki siatkowej. Pierwszego dnia w kategorii klas cztery sześć zarówno wśród dziewcząt, jak i chłopców po złoty medal sięgnęły drużyny ze szkoły podstawowej w Strzelcach Górnych. Natomiast drugiego dnia zmagań podczas rywalizacji w kategorii dla klas siedem osiem po wygrany puchar wśród dziewcząt sięgnęła szkoła podstawowa w Kozielcu, a z kolei wśród chłopców reprezentacja zespołu szkół w Borównie. Wygranym reprezentacjom serdecznie gratulujemy i życzymy powodzenia w reprezentowaniu gminy Dobrcz w dalszych etapach sportowej rywalizacji. W dniu dwudziestego szóstego stycznia w Akademickim Centrum Kultury i Sztuki Odnowa w Toruniu ponad czterystu kujawsko-pomorskich sportowców, trenerów i działaczy sportowych zostało wyróżnionych nagrodami Zarządu Województwa za sukcesy odniesione w ubiegłym roku. Wśród nagrodzonych znaleźli się także mieszkańcy gminy Dobrcz, którym serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Drużyna G L K S Dobrcz Wódzyn podpisała kontrakt z Argentyńczykiem Camilo Villarreal, dzięki czemu zyskała doświadczonego ofensywnego pomocnika w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Gratulujemy i życzymy samych sukcesów całej drużynie w nowym sezonie. Styczeń zaowocował w doskonałe mecze sekcji Orlików oraz Młodzików Klubu Sportowego Wisła Strzelce Górne w lidze halowej. Obie drużyny zagrały bardzo dobre mecze, z których wywiozły komplet punktów.
W ostatni weekend stycznia rozegrano halowe Mistrzostwa Polski w Luboniu pod Poznaniem. Podczas wydarzenia wystąpił także klub U L K S Zryw Dobrcz w składzie Marta Smolińska, Arkadiusz Smoliński, Kacper Żurek oraz Jakub Czapliński w łukach klasycznych oraz pan Tomasz Kubiak w łuku bloczkowym. Największym sukcesem zawodów był występ Arkadiusza Smolińskiego, który po trudnych pojedynkach uzyskał tytuł halowego wicemistrza Polski seniorów. Serdecznie gratulujemy. W terminie od pierwszego lutego do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można ubiegać się o zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Rozlicz P I T w gminie Dobrcz. Drogi mieszkańcu gminy Dobrcz, zadbaj o naszą gminę, wskazując w rocznym rozliczeniu P I T za dwa tysiące dwudziesty drugi rok w części B swoje miejsce zamieszkania, to jest gminę Dobrcz, niezależnie od miejsca zameldowania. Środki z tego podatku mają ogromne znaczenie, gdyż trafią do budżetu gminy Dobrcz z przeznaczeniem na inwestycje, rozwój i modernizację Twojego miejsca na ziemi. Zachęcamy również do przekazywania półtora procenta podatku dochodowego od osób fizycznych w zeznaniu podatkowym za rok dwa tysiące dwudziesty drugi na organizacje pożytku publicznego, które działają na terenie gminy Dobrcz. To właśnie lokalne organizacje działają również dla Ciebie i Twoich bliskich, a każda kwota ma znaczenie. Drodzy mieszkańcy, zachęcamy wszystkie osoby uprawnione, które otrzymały dodatek węglowy do zakupu ekogroszku i orzecha. Informujemy, że na składach węgiel aktualnie jest dostępny, natomiast z uwagi na niską dystrybucję chwilowo nie przewidujemy kolejnych dostaw. Prosimy o realizację swojego planowanego zapotrzebowania zgodnie ze składanym wnioskiem. W razie pytań prosimy o kontakt z pracownikami Urzędu Gminy w Dobrczu pod numerem pięćdziesiąt dwa trzysta sześćdziesiąt cztery dziesięć dziewiętnaście lub pięćdziesiąt dwa trzysta sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt czterdzieści osiem. Procedurę zakupu węgla oraz dane do przelewu można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka gmina dobrcz kropka p l. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrczu informuje o możliwości ubiegania się o zwrot podatku V A T za gaz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zgodnie z ustawą z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o szczególnej ochronie niektórych odbiorców paliw gazowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w związku z sytuacją na rynku gazu o zwrot podatku V A T za gaz mogą ubiegać się te gospodarstwa domowe, które używają gazu do celów grzewczych. W przypadku zainteresowania szczegółowych informacji udzielą pracownicy G O P S w Dobrczu. W celu uzyskania omawianej ulgi podatkowej należy złożyć we właściwym urzędzie gminy przedmiotowy wniosek wraz z fakturami V A T lub ich kopiami stanowiącymi dowód zakupu oleju napędowego w okresie od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
W imieniu wójta gminy Dobrcz oraz pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w Dobrczu serdecznie zapraszamy Państwa na niecodzienny koncert z okazji zbliżających się walentynek, który odbędzie się w dniu siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie siedemnastej w sali widowiskowej G O K w Dobrczu. Wykonawcami będą uczniowie szkół podstawowych z terenu gminy Dobrcz.